Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Jarosław Kaczyński zaczyna ucieczkę. Nie zewnętrzną na Węgry czy zgoła do Rosji, ale wewnętrzną, tak jak zresztą wróżyłem to czas jakiś temu, zaczyna się jego rozkładanie spadochronu medycznego. No bo po pierwsze nie pojawił się w czasie słynnego, wręcz podręcznikowego, kiedyś pewnie znajdzie się w podręcznikach, expose ministra Radosława Sikorskiego. Czy nie pojawił się tylko dlatego, że pogardza ministrem Sikorskim? Nie, prawdopodobnie też ucieka. Po drugie, zapowiada, że prawdopodobnie nie pojawi się też na słynnej konwencji, którą PiS planuje na dwudziestego siódmego kwietnia w hali Expo w Łodzi. Myszy podsłuchały, że Jarosław Kaczyński chce się wykręcić stamtąd nie dlatego, że nie chce zabłysnąć, chociaż już nie bardzo ma czym. Nie ma nawet złotego zęba, jak niegdyś doktor Ząb w Muppet Show. Chodzi mu o to, żeby legitymizować swoje wielkie zniknięcie chorobowe i żeby jednocześnie nie legitymizować wielkiej przegranej PiSu. On już wie, że przegrał. W związku z tym, po co ma wychodzić i dawać swoją twarz ku temu. Buduje jednak narrację medyczną. Przepraszam za te dziwne dźwięki, ale mam dzisiaj tutaj takiego pomocnika. Mój pomocnik koniecznie przyszedł. Pomachaj łapką. Tu do kamery. Mruczysz? To miło. Przyszedł, usiadł na kolanach i powiedział: dziś będę pracował z tobą, deszcz pada, nigdzie nie idę. Tak, Miluś, siedź sobie. Siedź sobie, Miluś, będziesz chodził. I może w kamerze pojawi się jego ogon, ale to nie zmienia, nie zmienia naszej narracji. Zanim wrócę do Jarosława Kaczyńskiego i jego planów, trzy słowa na temat tego, co obiecałem. Stworzyłem... No chodź tu. Tak, dobrze. Stworzyłem taki obiecany film o matce Teresie z Kalkuty. Zajęło mi to znacznie więcej pracy niż te komentarze, które tu nagrywam, bo wymagało dużego researchu, sprawdzenia danych, prze-, przesłuchania, przesprawdzenia różnych filmów, przegrzebania sieci, ułożenia fabuły, nagrania tego, wstawienia różnych elementów, także fragmentów filmów czy wypowiedzi.
Dlatego mój film o znaczącym tytule Psychopatka z Kalkuty, czyli jak matka Teresa zmonetyzowała cierpienie, wrzucam na YouTube, ale będzie on dostępny tylko osobom, które mnie wspierają. Kto chce zobaczyć, to jest ponad czterdzieści minut dokumentu i mojego komentarza, żeby było jasne. No to trzeba pod dowolnym z moich filmów tutaj nacisnąć przycisk Wspieram. To znacznie mniej niż bilet do kina, bo to jest miesięczny datek rzędu ośmiu złotych, piętnastu. Jak ktoś chce więcej, to proszę bardzo, chylę czoła. To jest kwestia uznania dla mojej pracy i setek, setek godzin poświęconych tym działaniom. Zatem pod tym filmem link do filmu o Matce Teresie i następne takie filmy będą się pojawiać także. A teraz wróćmy do sprawy dość znaczącej dla naszej polityki. PiS planuje konwencję na dwudziestego siódmego kwietnia w hali Expo w Łodzi. Tam się mają znaleźć tysiące ludzi. Znów autobusy przywiozą z różnych stron dyżurnych klaskaczy, ale część przyjdzie z własnej woli, nie wątpię. No PiS jednak ma jakieś poparcie. Nawet jeżeli to jest dwadzieścia parę procent w skali Polski ludzi uprawnionych do głosowania, posiadających zdolność do czynności prawnych, czyli dorosłych, no to tak czy inaczej to może być około trzech czterech milionów ludzi. Z nich parę tysięcy przyjdzie być może z własnej woli. Ale Jarosław Kaczyński nie chce się tam pojawić, ponieważ boi się swojej obecności publicznej gdziekolwiek, bo to jest dowód na to, że może. Mówić może. A patrzy swoimi oczami na możliwość przesłuchania przez prokurator Wrzosek. On w ogóle sobie nie może wyobrazić, że mógłby odpowiadać na jej pytania. Dla niego to byłoby absolutne poniżenie w jego oczach. Bo pani prokurator, przypuszczam, no może go lubić, może nie lubić, ale to jej osobiste sprawy, po prostu wykonuje swoje działania. Gdyby facet był czysty, nie byłby w wielu sprawach wzywany przed oblicze prokuratury. Ale on, patrząc swoimi oczami, jest przekonany, że pani prokurator mściłaby się potwornie, że będzie się mścić na nim. Obawia się więc właśnie tego. To jest przeniesienie własnych małostek na kogoś innego. Boi się pytań o kontakty z Barbarą Skrzypek tuż przed jej śmiercią. Znacznie później niż rozmowa z panią prokurator. Boi się pytań wprost o łapówkę dla księdza Sawicza, dzisiaj już byłego księdza. Co się ktoś obłowi, to zrzuca habit. <laughs> Znaczy nie każdy.
Boi się o pytań o sprawę poświadczenia nieprawdy w dokumentach spółki Srebrna w kwestii tak zwanych dwóch wież. Właśnie a propos zeznań pani Barbary Skrzypek. Boi się pytań o Fundusz Sprawiedliwości i list do Zbigniewa Ziobry, w którym otwarcie przyznaje, że wie o przestępstwach i wyłudzaniu pieniędzy, wyciąganiu nielegalnym stamtąd. No bo chciał wtedy pohamować ich. Mówi, a wiecie co, wybory idą, nie kradnijcie tak dużo. No taki jest wydźwięk listu. Boi się pytania o wybory kopertowe, o sprawę Pegasusa, o sprawstwo kierownicze tak generalnie i nadzór nad politykami dokonującymi masowych przestępstw, czasem zbrodni, często kradzieży, wyłudzeń, wykroczeń, przekroczenia kompetencji, uprawnień i tak dalej. Ten człowiek to, ja myślę, powinien wynająć już sobie pokoik tuż obok prokuratury, bo jak się sprawa zacznie, to on tam będzie chodził trzy razy dziennie, pyk, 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 pyk. To po co ma mieszkać daleko? Jakieś taksówki wynajmować, tych ochroniarzy. Niech tam sobie coś wynajmie i będzie chodził, przynajmniej w kapciach będzie mógł przyjść, nie będzie musiał tych butów wkładać. Bywało, że miał problemy, jeden taki, drugi taki. Co oczywiście nie wpływa na jakość zeznań, ale po co się ma chłop męczyć? Kiedy myślę o Kaczyńskim w tych koncepcjach kontaktów z ludźmi i myślenia o ludziach innych, niezmiennie przypominają mi się słowa Gustawa Holoubka. To był człowiek, który nie tylko był znakomitym aktorem, to był człowiek kultury, erudyta. Ktoś, kogo słuchanie przynosiło ulgę, budziło refleksję. Spieranie się z nim stanowiło niezapomnianą ucztę dla intelektu. Powiedzieć Holoubkowi, szanowny panie, mam nieco inne zdanie w tej kwestii, gdyż. A on się głęboko zastanawiał, nawet jak byłem dwudziestolatkiem, a on znanym aktorem, on się głęboko zastanawiał i mówił, młody człowieku, nie odmawiam ci prawa do twojego zdania. Zapewne innymi ścieżkami wiodło twoje życie i innymi jeszcze powiedzie, ale weź pod uwagę coś. To jest rozmowa, to jest spór. Dlatego na koniec naszego spotkania, bo nie chcę przegadywać potem Holoubka, chcę go zacytować. Gdy w telewizji zapytano go niegdyś, czego się boi, po chwili zastanowienia odrzekł, i to też a propos, futurystycznie wówczas, a propos takich panów Kaczyńskich. Najbardziej boję się ludzi małych, niezdolnych, nieutalentowanych. Sądzę, że każdy może znaleźć swoje miejsce, że może się spełnić w swoim życiu.
Otóż najbardziej boję się tych, którzy nie mając predestynacji zajmują stanowiska, do których nie są powołani. Bo w tych ludziach małych rodzi się właśnie nikczemność. Rodzi się największy obszar nikczemności. To oni właśnie czyhają na nas, są podejrzliwi, posądzają nas bez przerwy o coś. Mówiąc już dzień dobry, nie wierzą w to dobre życzenie. Patrząc na nas, przypisują nam wszystkie możliwe machinacje, prócz tego, że jesteśmy uczciwi i że nic złego nie mamy na myśli, ponieważ sami są w fałszywej sytuacji. Jak mówił Gombrowicz, czuję się sztucznie, bo sytuacja jest sztuczna. Otóż tego najbardziej się boję, niekompetencji. Mistrzu, ja też tak to widzę.